Odbieramy telefon, halo. Może jakiś ochroniarz zadzwoni, powie, że cię nienawidzi. Halo, halo.
Halo?
Cześć, witamy.
No cześć, Tomek z Giedlarowej. To była fajna wieś na Podkarpaciu, ale na wygnaniu w Warszawie. Chodzę nawet, no nie na Weszło, tak?
Mhm.
Na mecze. Ja mam takie pytanie. Na przykład, jeśli by pan spadł, to kto za to płaci? Ja podatnik czy pan?
No wtedy już na pewno nie pan. Znaczy nie pan Maciej.
Jeśli bym spadł, to kto za to zapłaci?
No właśnie, nie, mi chodzi o to, czy na przykład jak jesteś, jestem typowym liberałem, no nie tak, że każdy sobie rzepkę skrobie, no nie, każdy sobie płaci na swój klub, jak tutaj właściciel tego, no nie, właśnie programu też ma swój klub piłkarski, no nie, i na przykład jakbyś wyszedł tam du, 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 i spadasz, to karetka przyjeżdża za moje publiczne pieniądze, tak, no nie, czy jesteś ubezpieczony?
Ja. No. Nie. Nie jestem ubezpieczony.
No dobrze, ale no, ktoś musi zapłacić za to, że tam wyszedłeś i spadłeś, tak?
No.
Musisz wliczać sobie to w swój biznes, że spadniesz.
Ale czy ty widziałeś te filmiki?
No tak, i mam wliczone to. Płacimy podatki też. Uwierz mi, że my płacimy duże podatki. Też się dorzucam do tej karetki.
No dobrze, płacimy podatki, ale jest pani Ania, która chce, no nie, na raka, żeby jej zapłacić, no nie, czy pani Zosia, no nie, o to mi tylko chodzi. Czy jesteś tak ubezpieczony, że jak wyjdziesz tam i spadniesz, to wszystko pokryjesz? Nie, to nie chodzi o to, że jestem przeciwko temu, no nie, tylko chodzi mi o to, że 2 dodać 2 równa się 4.
Mhm.
Czy wydaje mi się, że jeśli widziałeś te filmiki, to
No, widziałem wszystkie twoje filmiki.
przy ewentualnym upadku przyjazd karetki jest zbyteczny.
No, ja wiem, że jest zbyteczny, ale i tak przyjedzie.
No okej, w porządku.
No tak, masz rację, to są koszta i jak już mówiłem, po tych największych aferach typu 3 straże pożarne i 3 karetki, no to ja płacę duże grzywny, liczone w dziesiątkach tysięcy złotych lub euro, więc
Mhm. No dobrze, ale jak spadniesz, to i nie zapłacisz.
jak spadnę, to nic nie zapłacę. No tak, dlatego nie spadam.
No to właśnie, a jak spadniesz?
Ale nie chcę spadać, dlaczego miałbym spaść?
No właśnie, ale to każdy nie chce. Samoloty też nie chcą spadać.
No i spadają bardzo rzadko.
No dobrze, ale spadają.
No dobrze, no już chyba odpowiedział Marcin na to pytanie. Mamy jeszcze jakieś?
Dobra, zagiąłem was, do widzenia, dziękuję.
Zagiąłeś nas totalnie,
Na razie, hej.
Widzenia.
zniszczyłeś, zmiażdżyłeś, aż jesteśmy...
Kończymy, nie?
Musimy chyba przerwę zrobić, żeby dojść do siebie, bo nikt nas tak nie przeorał, jak ty nas przed chwilą przeorałeś.